Make, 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 make the ground shake.
Witam, witam was serdecznie na kanale Snajpera. Tutaj przejmuję kanał, mojego kanału jeszcze nie ma, ale jak założę, to dodamy adnotację. Jezu, jaka czułość. Jest już pierwszy kill, tak? Na moim main koncie mam piękną rangę G dwa, ale Road to Global. Kurczę molno, ale dobrze mi idzie. Chyba też muszę zacząć nagrywać. Może w końcu będzie mi szło. O, zepsuł się mikrofon, ale już działa. O, tam był, tak, to ja go... O. Ajajaj. dziewięćdziesiąt dziewięć w trzech, no proszę państwa. Dobra, czysto, czysto. Ty, snajper, jaką ty masz czułość myszki? Jakoś mało strasznie. Celownik strasznie dziwny, ale tu zara. Coś czuję, że ktoś się napatoczy. Jesteśmy na drugim miejscu. Jest dolny tunel i jest na środku. Kurwa mać. No nie mogę, no. Już się zestresowałem. Full control. Ale jest zabity. Tak jest, full auto śmierci. Genialnie wypracowany kontroler recoilu. Tak jest. Ale mi go wziął. Dobra, pójdziemy na B, tam na pewno ktoś będzie. Tak jak myślałem. Sobie przeładujemy. Idziemy do tunelów. Jest czysto.
Zaraz tu będziemy mieli pierwsze miejsce. Tak jest. Już to zdobycie zostało osiągnięte. Ajajaj, mogę zmienić na pistola. Ale już tu jesteśmy w tunelach. I pięknie, proszę państwa. Chyba będę musiał założyć swój własny kanał i nagrywać matchmakingi z ekipą. I będę nagrywał Akademię Taktyczną. Tak jest, dominacja. Ależ rozdał. Tak jest, ajajaj. Nie zobaczyłem go. Jeszcze sześć minut do końca deathmatcha. Ole. Będzie karany. Gdzie oni poszli? Zepsuło, to już się naprawiło. Tak jest. Ajajaj. Minus pięćdziesiąt trzy. Piękny headshot. Aj, pięć, P dziewięćdziesiąt. Suka bliet. Idziemy na długą, ale czysto. Piękny headshot, pasza biceps. Kolejny headshot. O, był na midzie. Ajajaj, ale mamy asystę. Mamy spokojną przewagę. Kurwa mać. Snajper, musisz sobie celownik zmienić, bo na tym to się nie da grać.
Mhm.
O Jezus Maria. Ale rak. Też chyba był.
Tak jak myślałem. No i coś czuję, że to będzie pewne zwycięstwo tego deathmatcha. Ulala, ale Sexmasterka na Snapa. Polecam Snapchat Sexmasterka Official. Bardzo przyjemny do oglądania. Mojego snapa też polecam, Jalocha X D D można dodawać i cycki wysyłać. Nie ma problemu. Tak jest, piękny headshot, znaczy może nie taki piękny, ale jest. O, ale będzie. Full control! Strasznie, strasznie słaberscy. Ale już tutaj jednak mnie trochę gonią. Ale spacja tnie. Tak jest i w plecy. Nie dobij mi go. Oj, dwa H P, ale jeszcze coś czuję, że kogoś zabijemy. A, jednak nie. Jeżeli będę prowadził następny odcinek, to zagramy arenki jeden na jeden. To wtedy pokażę mojego aima na bardzo wysokim poziomie. A nie takie full control. Tylko będą pestunie śmierci, tak? Minuta trzydzieści do końca mapy. dziewięć na osiemnaście. Wynik u siebie... O, zaczął się mikro... Już działa. U siebie nigdy takiego wyniku jeszcze nie nabiłem. Także chyba nagrywanie podnosi mi skilla, więc muszę zacząć też. Ale jaj, ale to było złe. Mikrofon strasznie, nie wiem czemu. Tak jest.
sto punktów przewagi nad drugim. I trzydzieści minut gramy pewnie. Ajajaj, no. Nie miałem szans. Piękny headshot. Pestka zagłady tak zwana. Tak jest. I trzy, dwa, jeden. I wygrany deathmatch, tak, na pierwszym miejscu.
Dzięki serdeczne za oglądanie, jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie jakoś i subskrybujcie po więcej, udostępniajcie też. A się z wami żegnam, na razie i cześć, hej!
Elo się Wandero.